Ile tam teraz musi być zdenerwowania u polskich kibiców. Pajor z autu do końcowej linii boiska w narożniku pola karnego do Michalskiego, po ziemi dośrodkował Majak w rękę któregoś. Gol! Jest! Jest! Gol! Jest! Sławomir Majak! Ładnie tam się zachował! Kto strzelił tego gola? Nawet nie wiem, Wojtala albo Dębiński! Cudowna akcja Polaków! Opuszczonej głowy kibic.
Morgan Krog łapie piłkę.
No dlaczego pan nie gwizdże? Panie Turek, niech pan tu kończy to spotkanie! Szczęsny! 14 metrów od bramki łapie piłkę. Turku, kończ ten mecz! Wybijają Polacy piłkę. To jest już u Szarpaka, ale to się w tej chwili nie liczy. Duńczycy zrezygnowali. Tak, przeszkadzaj, przeszkadzaj, podbiegnij do tej piłki. Duńczycy jeszcze atakują. Polacy cofnięci głęboko. O Boże, co się dzieje? Jeszcze akcja Duńczyków z lewej strony. Nie ma tutaj żadnej akcji. Choć główkował Daugaard ręką, chyba odbił któryś z Widzewiaków, ale jest! Przegrali 3-2! Przegrali, proszę Państwa, ale jesteśmy w Lidze Mistrzów.
Nikolic, Guilherme, Moulin. Wciąż Francuz Moulin do Nikolicza. Nikolic raz jeszcze. Nikolic, bramka! 49. minuta spotkania. Świetnie rozpoczyna się ta druga część meczu. Nemanja Nikolic, Legia obejmuje w Mostarze. Jeszcze raz groźnie i bramka! Niestety Matija Katanec 1-1 na stadionie w Mostarze. No krótko Legia cieszyła się z tego prowadzenia. Nikolic skoncentrowany na linii bramkowej Kozic. Nemanja Nikolic, bramka, ależ pewnie gdzieś pod poprzeczkę posłał piłkę reprezentant. Środkowym obrońcą Francuz Hamalainen, Hamalainen, szansa dla Nikolicza, Nikolic! Nikolic, 62 minuta.
Gospodarze, szansa dla Lorenza, dobrze jeszcze to uderzenie zablokowane. Malarz znowu groźnie przed bramką Legii. Malarz po raz kolejny, kapitan Szulek, no i groźnie teraz Kalu, jeszcze groźnie.
Tą stronę Martin Szulek.
Malarz po raz kolejny.
Trafił
Efektownie i teraz Bala już jest w polu karnym. Groźnie, kapitalnie Malarz! Liczył Besnik Hasi na szybkość, dynamikę Michała Kucharczyka. Może w tej akcji Kucharczyk, szansa! Gol! 69. minuta! Nemanja Nikolic, na niego można liczyć. Będzie miał dużo pracy z tym młodziutkim 17-letnim Nigeryjczykiem. Teraz groźnie. No musiał czekać do końca. I znowu strata, znowu Legia ma problemy z wyjściem z własnej połowy. Kalu! Kalu! Poza tymi czysto sportowymi po stronie Legii. Ależ teraz Chowan ryzykownie, Kucharczyk! Kucharczyk obok bramki!
Which will oppose Dundalk FC.
Dundalk FC, the new Legia Warszawa.
Legia Warsaw.